Hej, cześć, siemanko wszystkim, z tej strony Szinton i dzisiaj mam dla was datapacka na zapisywanie ekwipunku gracza, aby móc go później mu przywrócić. Oczywiście to jest tylko datapack, ale dzisiaj postaram się wam także wytłumaczyć, jak samemu zrobić taki system, żeby móc zapisać ekwipunek gracza i go później przywrócić. Jeżeli ktoś nie ogarnia komend, możecie po prostu sobie wziąć tego datapacka z opisu, ja zaraz pokażę wam, jak go zainstalować, jak on działa i będziecie sobie mogli go używać. Jednak, jeżeli chcecie zrozumieć, jak ja to zrobiłem, że da się zapisywać ekwipunek gracza i później mu przywracać, to zapraszam do obejrzenia tego filmu w całości, ponieważ będę to dzisiaj tłumaczył. Jednak, żeby zrozumieć to, co my dzisiaj tutaj będziemy czarowali, te wszystkie komendy i tak dalej, ważne jest to, żeby rozumieć, jak działają funkcje w Minecrafcie, więc jeżeli ktoś nie ogarnia funkcji, to odsyłam do mojego filmu o funkcjach i ważne jest, żeby rozumieć, jak działa komenda loot i znać jeden fajny trik, który można z nią zrobić, który także pokazywałem w niedawnym filmie o komendzie loot. Więc jeżeli ktoś nie ogarnia tych dwóch rzeczy, komendy loot i tego triku oraz funkcji, to zapraszam do obejrzenia tych dwóch filmów najpierw, jeżeli chcecie zrozumieć w pełni, jak działa ten system. A jeżeli już to ogarnęliście, jeżeli to już wiecie, to zapraszam do oglądania. Ok, a więc słuchajcie, na początek pokażę wam, jak działa ten datapack, który ja napisałem i dlaczego jest on trochę lepszy od tego, co będziemy dzisiaj pisali. Ale w każdym razie, mam coś w ekwipunku, starałem się wypełnić cały mój ekwipunek, jak widzicie, wszystkie sloty są zapełnione, absolutnie bez wyjątku. Teraz mogę sobie użyć takiej komendy jak function is save. Ta komenda sprawi, że mój ekwipunek, który ja mam, zostanie dla mnie zapisany. Więc teraz ten ekwipunek, który ja tutaj miałem, cały jest zapisany, więc mogę go nawet wyczyścić, mogę sobie włożyć do ekwipunku jakieś inne rzeczy, ale kiedy wykonam zaraz komendę przywracającą mi ten ekwipunek, czyli is return, to wtedy cały mój ekwipunek zostanie zastąpiony dokładnie tym, co miałem, więc uwaga, uwaga, boom, czary mary, mam dokładnie ten ekwipunek, który miałem. Wszystkie sloty, jak widzicie, zostały skopiowane z tego dokładnie, co miałem. Gdybym cokolwiek tutaj zamienił, mogę wam to udowodnić. Gdybym to na przykład wyjął i jakoś tam, nie wiem, pozamieniał, żeby w niektórych tych slotach było TNT, to znowu, jeżeli zrobię sobie function is save, to zapisał mi się dla mnie nowy ekwipunek. Jeżeli teraz zrobię function is, wait, chwila, najpierw muszę wyczyścić ten ekwipunek, więc wyczyśćmy go i teraz gdybym sobie zrobił function is return, czyli przywrócił ten ekwipunek, tak jak widzicie, mam to TNT, które tutaj zapisałem, więc jak najbardziej to wszystko działa. I będziemy dzisiaj w filmie właśnie pisali takiego datapacka, który będzie pozwalał na zapisywanie ekwipunku, jednak my będziemy pisali taki system, który pozwoli nam na zapisywanie tylko jednego ekwipunku naraz, więc to nie jest tak, że każdy gracz będzie miał swój. A mój datapack właśnie jest troszeczkę lepszy i fajniejszy, dlatego że pozwala na zapisywanie ekwipunku dla każdego gracza oddzielnie. Czyli na przykład, kiedy wpisuję tą komendę function is save jako ja, to jakby wiadomo, że zapisze się mój ekwipunek, jeżeli wpiszę później is return, to zostanie mi przywrócony mój ekwipunek, ale gdybym to wpisał dla jakiegoś innego gracza, albo na przykład wpisał komendę execute as małpa run function is save, to oznacza, że dla każdego gracza zostanie zapisany oddzielny ekwipunek, jego własny. Więc kiedy ten gracz użyje opcji raczej komendy is return, to wtedy wszystkim graczom zostanie przywrócony ich własny ekwipunek, który był zapisany jako oni. Więc to jest malutki bajer, który jest w moim datapacku. Dobra, a teraz przejdźmy do tego, jak go zainstalować. Ok, więc żeby zainstalować tego datapacka na swoim świecie, to po pierwsze oczywiście wchodzicie do opisu, tam znajdziecie link do tego datapacka, pobieracie go sobie.
I kiedy nam się już pobierze, to możemy sobie go otworzyć w folderze, no i widzimy go w folderze pobrane. Więc to jest nasz datapack, który będziemy chcieli zaraz użyć, a raczej jest na razie zipowany. I teraz wróćmy sobie do Minecrafta, wejdźmy sobie w menu, mam tutaj opcję, resource packi i w resource packach możemy sobie otworzyć folder z resource packami. To nas zabierze do folderu Minecrafta, jak sobie wejdziemy w folder wyżej, tutaj są nasze wszystkie Minecraftowe pliki. No i w tych Minecraftowych plikach potrzebujemy sobie odszukać świat, do którego chcemy dodać tego datapacka, czyli to jest folder saves. Szukamy naszego świata z całej listy, u mnie to jest zapisywanie eq pokaz. I tutaj mamy taki folder jak datapacks. I jak widzicie, jest on na razie pusty, ponieważ wywaliłem tego datapacka przed chwilą, ale gdybyśmy sobie wzięli ten folder pobrane, możemy sobie to przeciągnąć tutaj, tylko oczywiście najpierw musimy to wypakować. Więc najpierw sobie to wypakujmy, a na przykład do takiego folderu. OK, mamy to i tutaj jest już nasz datapack, jak widzicie, to jest już właściwy datapack, więc bierzemy sobie to, wklejamy tutaj. No i mamy datapack w Minecrafcie, więc teraz gdybyśmy sobie wrócili do świata, to musimy sobie, jeżeli świat był włączony, oczywiście musimy sobie wpisać /reload. No i teraz jak zobaczycie, gdy wpiszemy sobie datapack list, to mamy załadowanego tego datapacka Inventory Saver by Szinton. No i teraz oczywiście możemy znowu sobie zapisywać ekwipunek, czyli mogę na przykład wpisać function as save. Teraz zapisał się mój ekwipunek, mogę to wywalić i function as return. Jak widzicie, przywróci mi ten ekwipunek, który miałem wtedy. Dobra, więc wiecie już, jak zainstalować mojego datapacka, ale teraz przejdźmy do tego, jak możecie napisać własny taki system, jak to właściwie działa. A więc, żeby w ogóle dać graczowi do ekwipunku jakiś item, który wcześniej był gdzieś zapisany w jakiejś wirtualnej pamięci, potrzebujemy użyć triku z loot tablem, który właśnie pokazywałem w jednym z ostatnich filmów o komendzie loot. Więc ten magiczny loot table, o którym mówię, znajdziecie w drugim linku, który jest w opisie. To jest datapack, który przygotowałem specjalnie do tego filmu, żebyście mogli pisać równolegle ze mną to, co ja będę dzisiaj pisał. Myślę, że w ten sposób się więcej nauczycie, więc znowu pobieramy to, otwieramy sobie w folderze pobrane. Musimy to oczywiście wypakować, więc to teraz zróbmy. Pakuj tutaj. I mamy inventory saver, ale jak sobie zobaczycie, on jest puściutki, dlatego że tutaj mamy tylko folder Minecraft. Jest ten loot table, który tutaj ma być. Jest tak, że mamy funkcję inicjującą tego datapacka. To jest opcjonalne, nie musicie tego używać. I mamy jeszcze folder z funkcjami, ale te obydwie te funkcje, jak możecie zobaczyć, jak je sobie tutaj otworzę, one są puściutkie w środku, więc po prostu są dla Was gotowe, żebyście mogli pisać i to jest ułatwienie dla Was. Dobra, więc wejdźmy sobie do tych naszych dwóch funkcji, które tutaj mieliśmy. Otwórzmy je sobie w Sublime. Oczywiście ja tutaj używam Sublime'a, ale Wy możecie używać dowolnego edytora tekstu, nie ma tutaj żadnej zasady. W każdym innym to także da się pisać. Więc zacznijmy od funkcji zapisującej nasz ekwipunek, czyli od funkcji save. Więc żeby zapisać jakiś ekwipunek, to co jest w jakimś data tagu gracza, ponieważ ekwipunek gracza no to jest w data tagu jego, to oczywiście będziemy potrzebowali pobrać ten data tag gracza i go gdzieś zapisać. Więc możemy do tego użyć komendy data, czy komendy data. Jeżeli ktoś się nie ogarnia, to znowu odsyłam Was w tym momencie do mojego filmu o komendzie /data. W każdym razie data, modify storage. I to już jest ten storage, którego ja używałem do tego datapacka, ale możemy użyć jakiegoś innego. Nazwijmy go sobie na przykład Minecraft IS, żeby nazwa była lekko inna.
I w ten sposób będziemy modyfikowali zawartość jakiegoś wirtualnego data taga, naszego storage'a i oczywiście musimy tutaj podać naszą zmyśloną ścieżkę, więc wpiszmy na przykład, a niech to będzie inventory. Niech będzie. I teraz piszemy sobie set, że chcemy ustawić wartość tego customowego, wirtualnego data taga na coś. I teraz weźmiemy sobie from, czyli że chcę to wziąć z czegoś innego, co już istnieje. A chcę to wziąć z entity, małpa s, czyli gracza, który wykonuje tę komendę, i jego ekwipunku, czyli oczywiście to będzie inventory. Więc w ten sposób do tego wirtualnego data taga skopiuję zawartość ekwipunku gracza. Więc kiedy to wykonam, jak widzicie, jest napisane, że mi zmodyfikowało i teraz gdybym sobie pisał data get storage właśnie z tego storage'a, to jak możecie zobaczyć, ekwipunek i to jest lista mojego ekwipunku, dokładnie tak, jak mam go zapisanego w swoim ekwipunku. Więc ta komenda, którą tutaj wykonaliśmy, jest ważną komendą, ponieważ właśnie jest to komenda, która nam coś zapisuje. Więc weźmy ją sobie i wrzućmy ją do tej naszej funkcji zapisującej, save. Więc wrzucam ją tutaj, oczywiście bez ukośnika na początku, ponieważ funkcje nie trawią ukośników na początku. No i mamy naszą pierwszą komendę. To nam zapisuje ekwipunek. I tak naprawdę to jest cała filozofia zapisywania, <laughs> więc to było naprawdę krótkie. O wiele gorzej jest z zwracaniem tego, czyli funkcję return. To jest już o wiele, o wiele trudniejsze. Ale słuchajcie, żeby użyć magicznego triku z shulker boxem i jego loot table'em, to oczywiście potrzebujemy gdzieś mieć shulker boxa, więc potrzebujemy na początku go postawić gdzieś na świecie. Oczywiście to może być dowolne miejsce, wy musicie oczywiście go ustawić tak, żeby wam niczego nie zepsuł w budowlach. Ja zazwyczaj ustawiam go po prostu gdzieś bardzo, bardzo wysoko na niebie, czyli powiedzmy, że na przykład na takich koordynatach na kartce 00 na maksymalnej wysokości ustawiam Minecraft Shulker Box. W ten to sposób. Jednak to jest malutki haczyk, ponieważ może się okazać, że te koordynaty są niezaładowane i wtedy będzie problem, <laughs> ponieważ tam nie będzie się wtedy dało postawić bloku. Więc mamy taką komendę jak force load i ona pozwala nam dodać, żeby jakieś koordynaty, jakiś chunk był zawsze wczytany, więc możemy sobie napisać force load add 0, 0. W ten sposób blok, który jest na 0, 0, będzie na pewno wczytany i na pewno będzie się tam dało postawić jakiś blok. I oczywiście, żeby nie robić tutaj bałaganu w tej funkcji niepotrzebnego, to dobrym zachowaniem programistycznym jest, żeby na koniec, kiedy coś tam ustawiamy w jakiejś funkcji, wykonujemy jakiś proces, to żeby na koniec to wszystko posprzątać, czyli żeby gracz później nie widział, że o, w powietrzu jest jakiś lewitujący shulker box, o co chodzi? To by było dosyć dziwne. Tak samo dobrze jest wyłączyć tego force loada, żeby po prostu nie spamował i nie lagował świata bardziej niż potrzeba, żeby był włączony tylko na czas wtedy, kiedy jest potrzebny ten chunk. Więc tak samo możemy na koniec sobie napisać force load remove 00. W ten sposób po prostu dodajemy jakiegoś force loada, ustawiamy tam shulker boxa na tych koordynatach, które zostały wczytane, później usuwamy ten blok, kiedy już skończymy cały proces i usuwamy tego force loada, żeby chunk już nie był wczytany. A to, co zrobimy tutaj po środku, to już zależy od nas i jakby tutaj możemy się z tym bawić. Więc co teraz musimy zrobić, kiedy mamy tego shulker boxa? Może najpierw go sobie ustawmy na świecie i będziemy sobie z nim pracowali normalnie, więc oczywiście, ok, te koordynaty były teraz wczytane, więc mogłem tam postawić ten blok i gdzieś powinien wysoko na niebie postawić shulker box, ja oczywiście go nie widzę, ale mogę się przeteleportować na te koordynaty, więc jesteśmy bardzo wysoko I mamy tutaj shulker boxa. Jest on oczywiście puściutki, ale możemy teraz to zmienić, ponieważ mamy w naszym wirtualnym datatagu zapisany ekwipunek gracza, więc możemy teraz ten ekwipunek gracza wkopiować do tego shulker boxa. Żeby to zrobić, potrzebujemy sobie użyć komendy data oczywiście, więc wpiszmy sobie data modify, chcemy zmienić data tag tego bloku, który jest na dokładnie tych koordynatach. I oczywiście to, co chcemy zmienić, to jest items, tak się nazywa data tag jakby itemów, które są w jakimś pojemniku czy w kontenerze. I oczywiście chcemy ustawić wartość tej listy, żeby była wzięta ze storage'a, w którym zapisaliśmy ekwipunek naszego gracza. I oczywiście ścieżka to jest inventory, ponieważ taką ścieżkę tam wybraliśmy wcześniej. Więc czary mary, czary mary i mamy tutaj w środku dwa itemy gracza. Oczywiście, jak widzicie, byłby trochę problem, gdyby gracz miał jakiś ekwipunek, nie wiem, jakiś item w ekwipunku tutaj albo na zbroi miał założony, to oczywiście tutaj nie wystarczy miejsca, żeby wkopiować te itemy, ale tym się zajmiemy później. Na razie skupmy się na tych pierwszych itemach, które tutaj mamy. Więc w każdym razie, to jest nasza komenda, która nam przekopiuje do shulker boxa itemy. Więc wklejamy ją tutaj, po środku tych naszych force loadów i set bloków. Więc ustawiamy najpierw shulker boxa i później do niego wkopiowujemy te itemy, które miał gracz. No i teraz oczywiście co musimy zrobić? Użyć naszego triku, żeby przywrócić te itemy graczowi. A nasz trik, jak pewnie już słyszeliście kilka razy w tym filmie, opiera się na komendzie loot. Więc co robimy? Piszemy sobie loot replace entity @s, czyli znowu odwołuje się do gracza, który wykonuje tę komendę. I jest to oczywiście hotbar 0. Od tego slota chcemy zacząć, od najwcześniejszego miejsca na hotbarze, czyli jest to hotbar 0. I chcemy wykopać ten oto blok jakimś diamentowym kilofem, powiedzmy na przykład, który ma nasz specjalny data tag drop items 1b. I w ten oto sposób, używając customowego loot table'a shulker boxa z tego datapacka, który wam podałem w opisie, udało nam się wziąć itemy z shulker boxa, co oczywiście normalnie byłoby niemożliwe, ponieważ dostalibyśmy po prostu shulker boxa, gdybyśmy go wykopali shulker boxa. Właśnie, bo ja wam chyba tego nie pokazałem, ale tutaj jeżeli sobie wejdziecie w tym datapacku właśnie folder wyżej, do folderu data, tutaj macie też taki folder jak Minecraft i tutaj jest ukryty ten magiczny loot table, którego używamy, który sprawia, że ta magia jest w ogóle możliwa. Więc oczywiście wam go tutaj nie będę tłumaczył, on jest bardzo długi. Jeżeli ktoś chce, to może postudiować sobie loot table. Pokazywałem je właśnie filmy o loot table'ach mniej więcej i troszeczkę opisywałem, ale ogólnie teraz nie będę wam tego opisywał. W każdym razie to sprawia, że kiedy kopiemy shulker boxa z jakimś itemem, który ma data tag drop items 1b, to wtedy nie dostajemy shulker boxa tak, jakbyśmy normalnie go dostali, tylko zamiast tego dostajemy zawartość tego, co jest w tym shulker boxie. Więc gdybym wrócił do Minecrafta i wykonał tą komendę jeszcze raz, ale bez tego, jakimś przedmiotem bez tego data taga, tak możecie zobaczyć, dostaję po prostu shulker boxa, w którym są te itemy, czyli dokładnie to, czego byśmy się spodziewali, tak? Mamy shulker boxa z tymi itemami w środku. Jednak przez to, że używamy magicznego loot table'a, który właśnie ma ten itema, który ma tag drop items 1b, to w ten sposób dostaję zawartość tego, co jest w shulker boxie, a nie samego shulker boxa.
Dobra, w każdym razie mamy tą komendę i oczywiście musimy ją sobie skopiować i wrzucić do naszej funkcji, żeby to było właśnie to, co się będzie działo, kiedy wykonamy tą funkcję, czyli że przywróci się graczowi jego ekwipunek. I oczywiście teraz mamy już nasze dwie funkcje niby gotowe. Jak sobie zrobimy reloada, to powinno nam się wszystko załadować od nowa. Jednak jak się pewnie domyślacie, jest z tym pewien problem, ponieważ gdybym sobie włożył wszędzie, gdzie tylko się da, jakiś blok, na przykład do tego slota też, jeszcze założył jakąś zbroję i wpisał sobie funkcję ASSave, to oczywiście to mi wszystkie te sloty zapisze, jednak w shulkerboxie nie starczy miejsca, żeby te wszystkie itemy włożyć tam i mi później przewrócić, więc teraz gdybym sobie sklirował ekwipunek i użył funkcji ASReturn, którą przed chwilą napisaliśmy, tak widzicie, niby dostałem wszystko, nawet wyczyściło nam tego shulkerboxa tak jak chcieliśmy, tylko że nie dostałem tych slotów, ponieważ były one za daleko, tylko trzy jakby rzędy itemów się zmieściły w shulkerboxie, plus nie dało mi to tego itema i mojej zbroi z powrotem. Więc te rzeczy, te wszystkie sloty, które tutaj są, niestety musimy zrobić ręcznie. I jak to zrobić ręcznie, zaraz wam pokażę. I proszę się nie wystraszyć, tutaj będzie teraz dużo pisania, ale to będzie bardzo, bardzo powtarzalny kod, więc proszę się tego nie wystraszyć. Jeszcze jedna tylko mała uwaga, w tej komendzie zapomniałem o jednej rzeczy. Dla bezpieczeństwa powinno się tutaj dodawać jeszcze ilość itemów, którą można przekopiować maksymalnie, czyli w tym wypadku jest to 27, ponieważ tyle właśnie itemów mieści się w shulker boxie. To powinniśmy tutaj dodać tą liczbę dla bezpieczeństwa, ponieważ czasami może się to bugować i mogą powstawać dziwne efekty. W każdym razie, teraz musimy, tak jak powiedziałem, te pozostałe, ile to jest? Bodajże 14 slotów, skopiować ręcznie, ponieważ nie mieszczą się one w shulker boxie. So, jak to właściwie zrobić? Po pierwsze, potrzebujemy wsadzić do naszego shulker boxa, <laughs> który nam właśnie zniknął. Sekunda, przywołajmy go z powrotem. Mamy naszego shulker boxa. Może się okazać, że te pierwsze trzy rzędy itemów, które tutaj były, gracz miał puste, więc to nie będzie żadnego itemu. Więc potrzebujemy tutaj na początek wsadzić jakiś item, żeby móc zmodyfikować jego data tag. Więc żeby włożyć jakiś item do tego shulker boxa na pierwszy slot, to prawdopodobnie użyjemy komendy replace item, ponieważ jest ona teoretycznie mniej lagująca niż komenda data, gdybyśmy chcieli coś włożyć do środka. Więc replace item block na tych koordynatach, kontener 0 to jest pierwszy slot w tym kontenerze i niech to będzie jakikolwiek item, może to być patyk na przykład. I to jest de facto tyle. Więc boom, mamy komendę, mamy patyk w środku i teraz możemy modyfikować jego data tag, żeby zamienić go w jakiś inny item, który gracz miał w swoim ekwipunku. Więc, żeby była jasność, na przykład użyjmy sobie jakiegoś zenchantowanego, o, może być książka z jakimś enchantingiem, żeby to nie był po prostu pusty item, tylko żeby miał jakiś data tag faktycznie. Ok, więc mamy patyk w środku, mamy jakiś item w naszym ekwipunku, który jest za daleko, żeby zmieścił się w shulker boxie za pierwszym podejściem, więc potrzebujemy manualnie skopiować wszystkie jego właściwości, czyli jego ID, jego ilość i jego data tag. To są trzy rzeczy, które musimy skopiować. Nie możemy wkopiować tego itemu tutaj. Dlaczego? Dlatego, że tutaj ten slot ma wartość 0b, A tutaj ten slot ma wartość bodajże, no właściwie nie musimy wiedzieć jaką, ponieważ Wikipedia nam może powiedzieć. Jeżeli sobie wejdziemy na Wikipedię, na player.format, taką zakładkę, to mamy listę, jakby mamy zdjęcie, gdzie są pokazane wszystkie sloty gracza, więc ten slot, który tutaj mamy, to jest slot 27B, a w skrzynce ten slot, czy w jakimś kontenerze, ten pierwszy, który tutaj jest, to jest slot 0B, więc normalnie itemu tego nie możemy skopiować, ponieważ po prostu numer slota by się nie zgadzał i by nam się skopiowało powietrze. Mogę wam to pokazać, o co mi chodzi, ponieważ to brzmi tak dosyć dziwnie, kiedy to mówię na głos, ale po prostu pokażę wam, o co chodzi. Więc gdybym chciał zmodyfikować ten blok, który tutaj mam, i wrzucić do itemów na miejscu 0, żeby było to ustawione z wartości entity małpa s, czyli mnie, z mojego ekwipunku na slocie 27b, tak możecie zobaczyć, nie ma tutaj nic. Nie skopiowała mi się ta książka, jest tutaj powietrze. Dlaczego? Dlatego, że to ma slot 27b, a to ma slot 0, więc coś się nie zgadza, gra troszeczkę wariuje i znajduje się tutaj powietrze, więc wróćmy ten patyk, który tutaj był. I teraz pokażę Wam, jak to zrobić właściwie. Żeby to zrobić właściwie, musimy skopiować wszystkie te trzy właściwości itemu po kolei. Czyli po pierwsze musimy skopiować ID. Oczywiście tutaj pojawił się błąd, ponieważ chciałem skopiować ID jako element listy, a tutaj także muszę dopisać ID, więc chcę, żeby item na miejscu zerowym w tym shulker boxie, jego ID konkretne, zmieniło się na ID itemu, który ja mam w tym slocie. Więc boom, wykonuję to i czary mary, mamy zenchantowaną książkę. Jak widzicie, jeszcze nie ma swojego zaklęcia, ponieważ jeszcze nie skopiowaliśmy jej data taga. Teraz musimy także skopiować ilość, gdyby się okazało na przykład, że mamy jakiegoś itemu więcej niż jeden patyk, tylko na przykład mamy jakiegoś przedmiotu 20, więc teraz kopiujemy także count. Ok, count się nie zmienił, ponieważ było akurat po jednym. No i oczywiście także muszę skopiować data tag, więc jest to po prostu tag. I kiedy to wykonam, wtedy będziecie już mogli zobaczyć, że zaklęcie także zostało skopiowane. Więc to są trzy komendy, które musimy wykonać. Po pierwsze, musimy skopiować sobie ID, więc wchodzimy do naszej funkcji i wrzucamy to tutaj. Po drugie, musimy skopiować ilość, czyli tam count. I po trzecie, musimy skopiować data tag itemu. O, zepsułem teraz, <laughs> sekunda. Musimy skopiować data tag itemu, więc kopiujemy sobie także te tagi. Oczywiście usuwamy ukośniki, żeby nie było problemu. I to są trzy właściwości, które musimy zmienić. Więc jak widzicie, zmieniliśmy to. I teraz oczywiście, co musimy zrobić? Oddać graczowi ten item, który jest już właściwie zmodyfikowany z jego ekwipunku. Więc wykorzystamy bardzo podobną komendę do tej, którą mieliśmy tutaj. Więc piszemy sobie teraz /loot replace entity małpa s, tylko znowu teraz już nie będziemy chcieli użyć tego i wkopiować mu tego itemu do hotbara jego, tylko do właściwego miejsca w jego ekwipunku, czyli to będzie inventory.18. I tutaj znowu niespodzianka, ktoś się może dziwić zaraz, jak to inventory 18? No w Minecrafcie jest to trochę dziwnie zrobione, dlatego że jak widzicie, sloty normalnie idą tutaj od 0 do 27 do tego miejsca, jednak kiedy mówimy o hotbarze, to mówimy tutaj o tym elemencie, a kiedy mówimy o inventory, to mówimy tylko o tym, więc teoretycznie inventory 0 jest w tym miejscu, a nie w tym miejscu. Dlatego tutaj Nam wypada inventory.18, a nie inventory.27. Wiem, trochę skomplikowane, ale tak to w Minecrafcie działa. I oczywiście nie chcemy skopiować 27 itemów, tylko chcemy teraz skopiować jeden item, jeden, wyłącznie tylko jeden item i tyle. Więc jak możecie zobaczyć, w moim ekwipunku znalazła się ta książka. Oczywiście to było trochę głupie, ponieważ już ją tutaj miałem, ale gdybym ją wywalił i zrobił to jeszcze raz, bum, mam tą książkę w takiej ilości, w jakiej miałem, na tym slocie, na którym miałem, pomimo tego, że normalnie by się nie zmieścił w zasięgu tego shulker boxa. Ok, więc mam tą komendę, musimy ją oczywiście sobie skopiować i wrzucić tutaj do naszej funkcji. I teraz właśnie się zaczyna ten wielki strach, o którym mówiłem, i wielka, straszna ilość duża kodu, dlatego że to musimy wykonać dla każdego slota, który się nie zmieścił w tym zasięgu. Niestety, tak trzeba to zrobić. Nie znam innego lepszego sposobu, być może jakiś istnieje, możecie napisać w komentarzach swoje pomysły, ale ogólnie powinno się to robić tak, że każdy z tych slotów robimy oddzielnie. Czyli co robimy? Wklejam to jeszcze raz, jak widzicie, i teraz po kolei. Oczywiście mogę to znowu postawić patyk na pierwszym miejscu w tym kontenerze, nie ma problemu, to może być nadal pierwsze miejsce, jednak tutaj slot musi się zmienić. To już nie jest slot 27, tylko kolejny, czyli oczywiście skoro tutaj był 27, to przechodzimy do 28 slota. Czyli to jest 28, to jest 28, to jest 28 i to jest inventory znowu też nie 18, tylko kolejny, czyli inventory 19. I w ten sposób przesunąłem się do kolejnego slota. Więc to muszę zrobić dla tych wszystkich 9 slotów, które tutaj mam na dole. I oddzielnie później muszę to zrobić dla slota o ID minus 106 i dla slota o ID 100, 101, 102 i 103. Więc te sloty już zrobię manualnie, ponieważ to jest tylko zmienianie numerków, a te wam zaraz pokażę, jak je zrobić. Ok, więc zrobiłem już to dla tych wszystkich 9 slotów. Jak możecie zobaczyć, trochę tego kodu jest i może on wyglądać strasznie, ale tak naprawdę to jest to samo, tylko z pozmienionymi numerkami w odpowiednich miejscach. I teraz musimy ogarnąć jeszcze te pozostałe 5 slotów, które są troszeczkę inne. Więc oczywiście procedura będzie podobna, kopiujemy to znowu, tylko tym razem z malutką różnicą, dlatego że musimy oczywiście podać inny numer slota, czyli powiedzmy, że zaczniemy sobie od butów, czyli od slota numer 100, więc wybierzmy tutaj sobie slot 100B, tylko różnica jest taka, że to już nie będzie inventory, tylko to będzie armor.fit i oczywiście dla każdego z tych rzeczy, które będziemy tutaj pisali, będzie oddzielna nazwa. Już to nie będzie inventory ani hotbar, tylko właśnie jakiś armor albo offhand. Skopiujmy to jeszcze kilka razy dla kolejnych elementów, czyli to mamy 101B, to teraz będą spodnie, czyli to będzie armor legs bodajże. Kolejny slot to będzie 102B, czyli to będzie armor chest, czyli klata. I slot 103B, czyli głowa, to będzie armor.head. Więc armor mamy już zrobiony i ostatnia rzecz, którą mamy, to jest nasz offhand. Czyli nasz offhand ma ID dosyć dziwne, jak już pewnie zdążyliście zauważyć, minus 106B. W każdym razie to jest ID naszego offhandu i dokładnie będzie się tak nazywał, to będzie się nazywało weapon offhand bodajże, tak mi się przynajmniej zdaje. Możemy wrócić do Minecrafta, sprawdzić, czy ta komenda jest poprawna, więc wklejmy ją.
Cyk, i jak widzicie, tak jest weapon offhand, jak najbardziej jest coś takiego, więc to nam skopiuje jakiś item do naszego offhandu. Dobra, mamy wszystko przygotowane. To bo powinna być skończona funkcja. Mamy kopiowanie naszego offhandu, mamy kopiowanie naszych 4 slotów zbroi i kopiowanie 9 slotów, które się nie zmieściły w tym pierwszym skopiowaniu masowym tutaj, w tym miejscu. Więc w ten sposób powinniśmy mieć wszystkie możliwe sloty z ekwipunku wykorzystane. Więc zróbmy teraz na przykład właśnie, załóżmy sobie jakąś zbroję. O, jeszcze jedna, idealnie. Mam 64 akacjowe łódki, super, więc teraz mogę sobie użyć funkcji. Oczywiście najpierw musimy zrobić reloada, żeby ta nowo napisana funkcja się załadowała, więc mamy reloada. Wykorzystajmy sobie teraz AS save. Nasz ekwipunek został zapisany. Jak widzicie, wykonało to całą jedną komendę zapisania. Teraz wyczyśćmy sobie ekwipunek, nie mam niczego. I teraz wpiszmy sobie function AS return i czary mary. Jak widzicie, mam wszystko. Jednak jest pewien problem, pojawiły mi się w ekwipunku patyki. I to chyba nie jest do końca pożądany efekt. Coś się skopało. A więc błąd jest dość oczywisty, możliwe, że niektórzy z Was zauważyli go wcześniej. Kiedy wpisuję tę komendę data, to oczywiście nie wybieram, żeby kopiowały z mojego storage'a, w którym zapisałem te wszystkie rzeczy, tylko że kopiuję to ode mnie, jako od gracza. A ja oczywiście przed chwilą miałem pusty ekwipunek, więc wypełniło mi ten ekwipunek patykami. Ale to przy okazji pozwoliło nam zaobserwować inny problem, który jest w naszym kodzie, ponieważ wypełniam te miejsca patykami, jednak one później zostają i jeżeli tam nic się nie wkopiuje tutaj, ponieważ nie miałem żadnego itemu w ekwipunku na danym slocie, to ten patyk zostaje i jest przywracany do mojego ekwipunku, co jest trochę głupie. Więc co możemy zrobić? Każdemu z tych patyków możemy dać jakiś customowy data tag, na przykład do usunięcia, to delete 1b. I w ten sposób możemy oznaczyć wszystkie itemy, które kiedy zostaną wkopiowane do naszego ekwipunku, będą po prostu oznaczały puste sloty, które miałem w ekwipunku, kiedy były zapisywane. I będę mógł je masowo usunąć, ponieważ mogłoby się okazać, że miałem jakieś patyki, ale my tutaj chcemy konkretnie mówić o tych patykach, które trafiły do mojego ekwipunku jakby z tego mechanizmu tutaj właśnie konkretnego. Więc mogę im dać wszystkim tym patykom customowy data tag i po prostu później masowo je sobie usuniemy komendą clear. Więc jeszcze te sloty tutaj zostały. Cyk, cyk, cyk. I tutaj na samym końcu mogę właśnie sobie napisać clear małpa s Minecraft stick, ale nie każdy stick, tylko nie byle jaki, tylko te, które mają być do usunięcia. Jeżeli miałbym jakieś patyki w ekwipunku, to normalnie nie chcę ich usuwać. I oczywiście muszę poprawić te wszystkie from entity, które tutaj miałem, na to, żeby były from storage, czyli tutaj from entity, from entity, from entity, from entity, ale to już zrobię poza kamerą, ponieważ to będzie masa poprawiania. No chyba że użyję magicznego sposobu na to, żeby wszystko masowo zamienić, wtedy powinno to polecieć dość szybko. Więc zapiszmy sobie tą nową wersję, zróbmy sobie reloadzika i teraz gdy wpiszę sobie komendę AS return, jak widzicie, wszystko zostało mi przywrócone właściwie, wszystkie sloty zostały właściwie zapełnione, moja zbroja także została właściwie zapełniona i gdyby się okazało, że w którymś z tych miejsc nie mam żadnego itemu i zapisałbym sobie taki ekwipunek, to patyk nie zostanie mi zapisany, ponieważ kiedy użyję tego AS return, w sensie patyk nie zostanie mi przywrócony. I oczywiście przez to, że ten patyk miał specjalny data tag, to nie usunie mi to wszystkich patyków, tylko ten jeden konkretny, więc gdybym sobie wziął jakiś inny patyk, give małpa s stick na przykład 64, To mam tutaj te patyki. Mam tutaj te patyki w ekwipunku i nawet gdybym teraz sobie wpisał komendę is save i function is return, tak widzicie, te patyki u mnie zostały, ale ten patyk, który tutaj się pojawił, zniknął, ponieważ miał specjalny datapack, żeby został usunięty. Więc gdybyśmy nie napisali tej komendy czyszczącej patyki tutaj, jeżeli bym ją teraz szybko wykomentował, mogę wam pokazać, że bardzo jest duża szansa na to, że w tych moich spodenkach, które tutaj mam, pojawiłby się patyk. Oczywiście nie zawsze się tak stanie, jednak jest taka szansa, że tak się by wydarzyło, żeby ten patyk by mi się tutaj znalazł na którymś z tych slotów, które były puste. Więc dobrze jest pisać tę komendę, która właśnie nam czyści te wszystkie itemy, których użyliśmy jako wypełniacze do Shulker Boxa. Dobra, dużo gadania. <laughs> Mam nadzieję, że mniej więcej coś z tego zrozumieliście. To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten film. Ten datapack, który tutaj napisałem, który właśnie pisaliśmy na filmie, także Wam udostępnię w opisie, żebyście mieli te wszystkie datapacki gotowe. Mam nadzieję, że czegoś się nauczyliście, mam nadzieję, że ten datapack Wam się kiedyś przyda. Ja go napisałem de facto sam dla siebie, ponieważ wiem, że będzie mi niedługo potrzebny, a do czego to na razie niech zostanie tajemnicą. Więc wielkie dzięki za obejrzenie, widzę się z Wami w następnym odcinku. Hejka!